Koronawirus. Co powinieneś wiedzieć, aby się nie zarazić? Domowe sposoby na koronawirusa. Mydło przeciwwirusowe. Składniki. Mydło w kostce, alkohol czterdzieści procent. Sposób przygotowania. Mydło zetrzeć na małych oczkach i wsypać do słoika. Do mydła dodajemy alkohol. Całość zalewamy wodą. Sposób użycia. Niewielką ilość nanoś-, nanieść na ręce, spłukać przy użyciu wody, dokładnie wytrzeć. Maseczka przeciwwirusowa. Co będzie potrzebne? Lignina, gaza, gumka. Sposób przygotowania. Ligninę pociąć na prostokąty o wymiarach osiem na osiemnaście centymetrów. Gazę pociąć na osiem na osiemnaście centymetrów. Grubą warstwę ligniny obszyć gazą, na bokach przyszyć gumkę. Mycie rąk. Pamiętaj, żeby dokładnie myć ręce. Jest to bardzo ważne. Zachowaj co najmniej jeden metr odległości od innych osób. Pamiętaj, żeby zawsze mieć przy sobie żel i rękawiczki. Najlepiej zostań w domu. Zminimalizuje to ryzyko zachorowania. Dbaj o odporność. Pij herbaty ziołowe z dodatkiem imbiru i cytryny. Stosuj odpowiednie zasady ochrony podczas kaszlu i kichania. Podczas kaszlu i kichania zakryj usta i nos zgiętym łokciem lub chusteczką. Natychmiast wyrzuć chusteczkę do zamkniętego kosza, umyj ręce używając mydła i wody, a jeśli nie masz do nich dostępu, płynem, żelem na bazie alkoholu. Ciekawostki. Jeśli masz gorączkę, kaszel, trudności w oddychaniu, zasięgnij pomocy medycznej zgodnie z informacją zamieszczoną na stronie Ministerstwa Zdrowia.